Dawaj go, dawaj. Z trzydzieści z plusem dobry. No dobra. Jest pierwszy glut. Ole garbu. Jeszcze większy.
Jeszcze większy od tego, no.
Siemaneczko prosto z lasu. Dzisiaj zabieram was na wody, na których naprawdę dawno mnie nie było. A żadnego filmu na tym kanale w tym roku też nie było z żadnej z tych wód. Będziemy próbowali dopaść jakiegoś fajnego, grubego, dużego letniego okonia. Więc zapraszam ze mną, nie będę więcej przedłużał, a mam jeszcze jeden temat do obgadania, więc zapraszam serdecznie. Łatwo nie jest, ale dobra, dobra. Co, jest szansa? Hu, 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 hu.
To wróciliśmy tutaj kurwa panów. <laughs>
Czekaj.
No popatrz na, na rozkład tego wszystkiego, nie? Co, chcesz wchodzić pierwszy?
Nie wiem, co chcę zrobić. Otrzymaj tak.
Dobra. W miarę stabilne?
Bo stary, nie wiem. Bo mimo wszystko zaufanie na poziomie mikroskopijnym mam do tego.
Nie, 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 nie widać.
Ale pachnie tu rybą.
Ale ładnie to jest naprawdę.
Ale miałem strzał i przespałem to totalnie. Kurde. No będę sobie
Albo już... Ja też. W pierwszym opadzie miałem.
siedzi. No nie, za duży to ty nie jesteś, przyjacielu mój.
A ty nie jesteś trzydzieści plus.
To, no, to nie jest trzydzieści plus. Zdecydowanie to nie jest trzydzieści plus. Ale już jakiś jest. Z tej miejscówy. Jest następny. I ten już będzie dobry.
Oho, panie. No jest! Prawie double haul. Pora się przezbroić. Założymy sobie tutaj offset. No jednak trochę tego zielska i wszystkiego jest dookoła. Dorzucimy do tego też dwugramową czeburaszkę. Tym razem wolfram. I spróbujemy tak się dobrać do tych okoni i przy okazji też nie zrywać tych przynęt. Bo te wszystkie lilie i, i inne badziewia w tej wodzie, które tylko utrudniają nam robotę. Dobra, mamy to. Tak się to mniej więcej prezentuje i zabieramy się za łowienie. No i faktycznie czeburaszka wolframowa daje nam lepszy rzut.
Jest.
Pięknie. Szczupak.
Szczupak albo dobry okoń.
Mhm. Okoń.
No, dobry okoń.
Dawaj go, dawaj. Z trzydzieści z plusem dobry. Jest! Siedzi. <laughs> Dobrze.
No i po to tu przyjechaliśmy, kurde. Po to właśnie.
Ale ogień. Ale jakie piękne barwy one mają. Dobra, muszę się tu oporządzić.
Ale patrz jak został do całego.
Siedzi, dobry.
Dobra.
Tak. Nie. Ole garbu. Jeszcze większy.
Jeszcze większy od tego, no. Ale piękny.
O panie. Co tu mamy? Równe trzy dychy. Misję mamy wypełnioną na dzień dzisiejszy. Ja tam jestem przezadowolony już.
No ja również.
Wiesz, jaka jest jeszcze przewaga czeburaszki wolframowej od zwykłej?
No jest mniejsza.
No jest mniejsza przy tej samej masie, więc dalej leci.
Lepiej lotna.
Ale też e, zupełnie inny dźwięk na przykład przy stukaniu o kamienie wydaje. I to też często ma wpływ na branie okoni. Nie wiem, czy kojarzysz takie metody jak ta Karol- Carolina Rig i tak dalej, gdzie tam są te koraliki, które też mają taki specyficzny stukot.
Mhm.
No i wolfram też ma taki specyficzny swój dźwięk. Zrywamy tych przynęt trochę, nie? I to jednak tego ołowiu tony zostawały w wodzie. A wolfram jest przyjazny środowisku. No i lata zdecydowanie dalej. Ja myślałem, że to jest bajka, dopóki się nie przekonałem na własnej skórze i nie zacząłem go stosować. A, no jeszcze jeden atut wolframu.
Mhm.
Nie wiem, czy zauważyłeś, wolfram się bardzo mocno błyszczy. Nowa, nowa czeburaszka czy główka, cokolwiek ołowianego, one też się zazwyczaj błyszczą ładnie, nie? Ale bardzo szybko tracą ten kolor. A wolfram właśnie nie. I ma dużo twardszą tą swoją skorupkę pierwszą.
Wiesz co, nie wiem do końca, czy to jest dobre akurat, czy nie.
No wiesz, że okoń lubi, jak mu się coś tam błyśnie, nie? Nie zawsze, wiadomo, że nie zawsze. Ale zbaboliłem branie, dobrze, dzieje się, cały czas coś się dzieje. Zdjęta guma i to mocno. Kurczę, kończą mi się te flaki szady. Przynajmniej w tym rozmiarze, więc mi tu nie szaleć ze ściąganiem gum. A nie wziąłem zbytnio zapasu. Jest. Jest. Też jest dobry.
O kurde.
Ole jest dobry.
Tak ja zjem.
Jest dobry. Nie będzie taki duży chyba. Chociaż. To jest słabo zapięty. <laughs>
Witam na pokładzie.
No, no witam.
A był jeszcze jeden, nie?
A był jeszcze jeden. W sumie też, no taki sam, nie? I wypuszczamy nasze dzisiejsze zdobycze do wody. Ty kolego też odpływaj. A tu jest jeszcze jeden maluszek.
Ten maluszek z dwadzieścia pięć, nie?
No to maluszek, bo tak dosyć biednie wyglądał przy tamtych.
<laughs> To prawda.
Ostatnia zmiana przynęty na dziś. No nie będę jakoś super oryginalny, bo wymienię sobie flaki shada na flaki shada. Kto by się spodziewał. Ale tym razem założymy sobie zielony kolor i też wrócimy do tych rozmiarów pięć centymetrów. Największe ryby właśnie na te mniejsze. Gumki dzisiaj wpadały.
Gdzieś? Jest. Stójć. Kurde. Wjechał mi ten. On jest na kiju, ja go czuję. Dobra kochani, będziemy uciekać do domu, bo już zrobiło się tak gorąco, że nie jesteśmy w stanie dłużej wytrzymać. Nie wiem, czy widzicie, jak jesteśmy ubrani. No miało być dzisiaj brodzone i co, Mariusz?
No i były pomosty.
I były pomosty, nie było brodzenia, a chcieliśmy się też troszeczkę, no nie ukrywam, schłodzić w tej wodzie. No ale znaleźliśmy takie miejscówki, które dawały ryby, które były na pomostach, więc musieliśmy trochę przecierpieć. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, bo my, przynajmniej ja jestem bardzo zadowolony. Myślę, że Mariusz, <laughs> Mariusz też w końcu złowił swojego upragnionego okonia. W sumie to od początku sezonu latałeś za takim, nie?
No takim trzydzieści plus to od początku, no.
No i w końcu się udało.
No trzydzieści niecałe.
No trzydziestaczek. Jesteśmy mega zadowoleni. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się też kilka ciekawych rzeczy na temat czeburaszek wolframowych, bo nie będę ukrywał, po dzisiejszym wypadzie zdążyłem się do nich przekonać, bo jednak troszeczkę czasu musiało mi zająć, zanim dotarło do mnie to, że one faktycznie są lepsze. Przede wszystkim e, dużo mniej inwazyjne, jeśli chodzi o środowisko, dalsze rzuty. No i co? I przede wszystkim mają też fajną, błyszczącą skorupkę, która tak szybko nie zmienia swojego koloru jak zwykły ołów, więc to jest kolejny atut. Zostawcie łapę w górę, zostawcie suba, jeżeli widzisz mnie po raz pierwszy. No i co? I widzimy się, myślę, że niebawem znów z okoni. Jest na to szansa, nie? Także trzymajcie się, pozdro.